Cześć wszystkim, chciałem Was zaprosić dzisiaj na oglądnięcie moich wyrobów pirotechnicznych na testy. Więc tak, na początku pokażę Wam wulkany. Jeden to jest bardzo znany wulkan Kongo od Jorge. Fontanny czyszczące od Jorge. Dwuminutówki, przynajmniej tak piszę, powinny działać 2 minuty. Stroboskop 60-sekundowy od Triplexa. Stroboskop czerwony też od Triplexa, który jest, zobaczymy w ogóle, czy on będzie w połowie jest, o, pusty. No zobaczymy, co z tego będzie w ogóle. Kulki dymne od Komety. Zobaczymy, czy fajnie dymią. Podobno też są dobre na krecie nory. Granat petarda. Taka mała. No ale zobaczymy, co z tego będzie. To jest z firmy Hestia. Większy granat to będzie granat dymny. No. To jest... Jakiej to firmy? SP pisze, ale... Superpower. To jest firma Superpower. No i zwykłe petardy. Będziemy testowali szalonego pirata i od Komety i czarnego pirata. Jest trochę większa od tego szalonego. Zobaczymy, czy też będzie mocniejsza. No i zwykłe, każdemu znane żuki od Komety? Od Komety. Jeśli będziecie mieć jakieś pomysły na wysadzenie tych petard gdzieś, nie wiem, w puszce po piwie, w słoiku, nie wiem, tak samo jak mahony w mące, albo jakieś inne rzeczy, to dajcie znać w komentarzach, piszcie w komentarzach. Aha, i jeszcze będę robił z takich rzymskich ogni multicolor 15 strzałów. Będę robił taką wyrzutnię. Będzie chyba 170 strzałów w niej. Z tych 12 rurek będę robił taką małą wyrzutnię. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Filmiki będą udostępniane od nowego tygodnia, czyli po poniedziałku wielkanocnym. Więc zapraszam na mój kanał. Dajcie lajka, jeśli się podobało. No i to by było na tyle. Dzięki i na razie.